Zapraszam do oglądania vloga namówiłeś.
Słuchajcie, moi drodzy, sytuacja wygląda tak, że w końcu do Torunia zajechał zlot food trucków, czyli takich mobilnych jadłodajni. Taką sobie nazwę ukułem polską na okoliczność tego wydarzenia. No i to jest wymarzona impreza, by sobie popróbować różne smaki. I dziś na tę wyjątkową okoliczność jest ze mną ulubieniec tłumów, wulgarny Marcin,
Cześć.
który powiedział, że już nie przeklina, ale to wiecie, nie? Jedno to powiedzieć, a drugie trzymać się swojego postanowienia i...
Spokojnie, wszystko będzie dobrze. Pamiętajcie, że food trucki pisze się przez U, a nie przez A.
A widzicie, no. Słuchajcie, żeby nie było, bo wiem, że mnie food trucki potrafią wciągnąć, mogę wydać nie więcej niż pięć dych, tak? I to jest właśnie kwota, w której musimy się obracać.
Mgły wszystkie.
Wygląda, jakbyś wczoraj chlał. To jest moja koleżanka Kasia, która oczywiście jako miłośniczka fit stylu życia też jest na food truckach, nie?
Tak, oczywiście, oczywiście.
No, kłamstwo ma krótkie nogi.
Jestem z Madzią, z moją przyjaciółką.
A, to ja widziałem na Facebooku. Poznajcie Madzię. Cześć, Madzia.
Hej.
Żółwik. Inwigilacja pełna. O, to, witamy serdecznie. Burger Men, Toruń, bardzo dobry. Ostatnio jadłem. Zacny bardzo. Zaraz będziemy wszystko testować.
Tak, a co polecacie? Michał, co polecacie?
Yy, słuchaj, nie wiem, bo dopiero jestem.
Właśnie my tak e, myślałyśmy o tych pieczonych kasztanach, ale z racji tak wielkiej kolejki.
Zobaczcie, jaka kolejka, moi drodzy, jest do pieczonych kasztanów. W każdym razie każdy idzie z czegoś szukać i się łapiemy, testujemy i tak dalej, i tak dalej. Dobra, dozo. Jak widzicie, Toruń jest mały, wszędzie sami znajomi. Marcin, czy to już czas, żebyś powiedział coś takiego od siebie?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie.
I co tu się dzieje? To jest taki burger, że co, buł... zamiast bułki jest co?
Tu masz, Marcinie, połączenie kuchni japońskiej i amerykańskiej, które polega na tym, że masz zajebi dobrego burgera, tylko zamiast bułki masz makaron.
Umiem czytać. Czy jak?
No, tak właśnie.
Tak?
I to jest podobno rewelacja. Też nie wiem, jak to jest możliwe, ale chilli i sos piri piri działa na mnie bardzo kusząco i to będzie testowane.
A, no tak.
Zobaczymy, czy jest ostre.
Czyli Toruń.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Yy, jest taka potrzeba, by zjeść ostrego ramen burgera.
Okej.
Bardzo silna zresztą.
Bardzo ostry czy taki średni?
Bardzo ostry. A nawet może być bardzo, bardzo, bardzo ostry.
Bardzo ostry.
Spoko, Marcin, nie zgub się, dzieciaczku. Koleżanki gdzieś mnie wyciągnęły w jakieś szemrane miejsce, gdzie jest ciemno i niebezpiecznie, w kuluarach, ale to nieważne. Yy, ramen burgerek zamiast bułki makaron. Tak to wygląda. Widzicie? No mega, rzecz niespotykana. Wołowinka jest, podobno na ostro. Tak czegoś jeszcze nie widziałem.
Jak, Michał, wypaliło ci gębę?
Jeszcze nie. Chcesz gryznąć?
Nie, bo się boję, bo to jest ostre mega.
No, to fakt, wziąłem bardzo ostre.
A ja nie mogę. A ja mam zajebiste frytki belgijskie. Halo. I mega wyczesaną lemoniadę. A Madzia robi nam zdjęcia. Ja, no tak, a co?
Kamera, zdjęcia, po prostu nie wiem jak żyć. Po pierwsze, niestety tradycyjnie, chociaż powiedziałem, że ma być ostre, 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 ostre. Nie jest ostre. Przynajmniej nie dla mnie. Wołowinka, jadłem lepsze kotlety, ale nie jest źle. Natomiast makaron zamiast bułki, no, dziwne połączenie. Ale kolejki są, trzeba było czekać, więc widocznie zainteresowanie jest.
Ale i tak większe niż ten, większe jest frytkami belgijskimi.
No ale w frytkach belgijskich bardzo duże zainteresowanie, chociaż do dziś nie rozumiem fenomenu belgijskich frytek, bo ja nie widzę różnicy między zwykłymi.
Po prostu są zajebiste, Michał. Weź kurwa, weź sobie nagryza. Olej tego swojego burgera. Weź se gryźnij.
Ale ja już z ręki.
A! Popij se lemoniadką.
A co ty jesteś jaka dla mnie dobra? Podejrzane. Powiem ci, że jadłem tego chilli i był bardzo dobry, także mogę ci polecić tego chilli.
Co bierzesz?
Ewentualnie. Burgerman.
Oni wiedzą wszystko.
Tak wygląda proces decyzyjny, zobaczcie. Możecie go na własnych oczach tutaj teraz zobaczyć. Pomidor, sałatka, pikle, prażona cebula, musztarda, ketchup, ser, cheddar.
Pani też Amerykę poleca?
Kasztany stoją w kolejce po kasztany.
Kasztany jest Katarzyny.
Jesteś kasztanem? Marcin, pijesz piwo o czternastej, wiesz co? Jesteś dżentelmen? Już jesteś, bo jest, no właśnie.
Bo jest po dwunastej, jestem.
Co to za browar w ogóle jest?
Oczywiście, że jest. Ty.
Daję rady? Bo ja testuję.
Ten nie jest zły. Tamten prędko straszliwie.
Jestem znanym niemiłośnikiem piwa, nie lubię piwa, ale testuję.
Będzie takie fu, zabierz.
Lepsze niż to, co miał Krzychu.
To zdziwiłem się aż.
O, tam jest zapieksa duża, zobacz, widzisz? O, ale wielka.
Ło. A tylko gorzej jak kupisz większy i ci nie zasmakuje.
Marcin ma lepsze piwo niż ty.
Bo ja mam I P. I on ma mocniejsze, sześć procent.
Zawsze mając do wyboru piwo i piwo, to wybieram wódkę. Marcinek będzie teraz nabywał kasztany. To są takie zwykłe kasztany, czy takie jadalne, specjalne?
Jadal, jadalne specjalne.
I gdzie to takie się zbiera?
E, takie ros, rosną w Europie, we Włoszech, Hiszpanii, a te akurat są z Chile, z Ameryki Południowej, bo tam sezon się szybciej zaczyna.
O proszę. O proszę.
A w Polsce nie?
W Polsce jest za zimno.
O proszę.
A, no właśnie.
Czyli możemy obalić mit, że takiego zwykłego kasztana tam sobie zbierzemy i możemy go sobie zrobić.
W Toruniu możesz kasztana ewentualnie spotkać na imprezie.
To chyba, chyba, chyba nawet nie jest specjalny mit, to jest generalnie kasztany polskie są trujące.
O, to już w ogóle. To taka ciekawostka.
Także słuchajcie, nie próbujcie tego w domach, nie zbierajcie kasztanów gdzieś tam na podwórku i sobie w domu ich nie przyrządzajcie.
Dziękuję.
I co, mam się tej skorupki pozbyć? Gorące.
Pierwszy etap już jest ciężki, pozbywania się samej skorupki.
Niestety też poległem już na pierwszej fazie testu. Prawdopodobnie festiwal w Toruniu food trucków się skończy, ja będę skorupkę dziubał. Kasztan mnie przerósł. Pieczony kasztan jadalny, ujęcie pierwsze.
Żartowałem. Trochę jak bób.
No bób, bób, nie?
Faktycznie. Co prawda nigdy nie jadłem bobu, ale faktycznie jest coś w tym.
Teraz miał na melanżach. Do ciebie, do mnie można przychodzić tylko z piwem korzennym, ciemnym.
Nie, nie, takie rzeczy się nie zmienią. A wiecie dlaczego? Bo u mnie nie ma melanży, dziękuję.
<laughs> Oni nie jedli bubu, bobu, nic. Nie wiem jak. <laughs> O! Takie zwierzątko. Ja myślałem, to wygląda...
Ja testuję teraz, czy browar jest lepszy z butelki, czy z kubka. Słuchajcie, mamy silny problem, bo kompletnie nie wiemy, co teraz testować.
Nie wiemy, czy nasz żołądek jest w stanie opanować serki albo nie.
Wiecie, że ratlerki były przed dinozaurami na świecie? Dlaczego dinozaury wyginęły? Bo ratlerki je zagryzły. Stacja kopytkowo. Jest coś na ostro nawet.
Skwarki plus cebulka.
Jest nawet na ostro.
Kuszą, kuszą. I zobaczcie, same panie. Namówiłeś. Dzień dobry.
Dzień dobry. I trzecia pani dostrzyżona.
Duży kolejarz i mały kolejarz.
A czym to się różni duży od małego?
E, mniejsza, większa porcja, tu jest około dwieście gram.
A, inteligentne, tak. Ale stestujemy te, te kolorowe warzywne.
A warzywa lubicie? Dobra.
I mamy do wyboru śmietankowo, pieczarkowo, wege, salsa pikantna, skwarki cebula, kapustka kolejarza.
Ja już wiem, co wybierzesz.
Ale czekaj, miodowy cynamon z orzechami, wos, nutella, mm, pomarańcza z białą czekoladą i... Aha, <laughs> to coś dla ciebie na końcu. No to dzisiaj cię zaskoczę, ja bym wybrał salsę pikantną.
Ale piwo jest bezalkoholowe.
Nieprawdopodobne! Kolejarz nie od Lecha, tylko kolejarz od różnych kolorów.
A skąd w ogóle są, drogie panie, i ten wspaniały food truck?
E, my jesteśmy z Bydgoszczy, także sąsiednie miasto.
Do Bydgoszczy?
Do Bydgoszczy. Przy Artego przy Uczniczce.
Widzimy się za tydzień w Bydgoszczy, tak?
Tak, mam nadzieję.
No dobrze, w końcu jakaś dziewczyna mówi, że mam nadzieję, że się ze mną zobaczy.
Dobra.
<laughs>
Jest pomysł na biznes.
Ale to tak dochodowy
Marcin wpadł na pomysł, żeby założyć swojego food trucka. Witamy po raz kolejny na antenie, na żywo z backstage'u.
z sektoru, sektor media.
Słuchajcie, są kopytka w sosie salsa, podobno pikantne, no. <clears throat> Zobaczymy. Świeże. Rozpływają się w ustach, nie? Żryj tato. Ale to musisz, Marcinku, przyznać, że ostre nie jest.
Nie, to... Jak już nawet ja mówię, że to nie jest ostre.
Jak wyłowić to kopytko?
Zamiast wulgarny Marcin, robi nam się wulgarny Krzysio. Słyszałeś? Gdyż lubię wpierdalać.
Wulgarny Michał! Aaaa!
Nie, no tak, powiem szczerze, że kopytko jak kopytko. Mam taką refleksję.
Powiedz dwa słowa, które wykluczają się nawzajem.
A propos tego, co jest w tle, że w wielu food truckach pracują dziewczyny.
A nie papieros.
I to całkiem sympatyczne. To jest dobry chwyt marketingowy. A druga sprawa jest taka, że chyba już nic nie zjem, bo nie zdążę, bo muszę iść na siłkę.
To nie jest przypadek.
Yy, gdzieś wyrzuty sumienia zaćwiczyć.
Pani się uśmiecha, zobacz.
Gdzie?
Już się nie uśmiecham.
A, to niedobrze. Niedobrze. Słuchajcie, mała zmiana planów, bo głodny się zrobiłem, nie zdążyłem wyjść z miasta i trzeba jeszcze burgera zjeść. A więc dzisiaj jest okazja w końcu stestować Burger Parka, więc knajpkę z Bydgoszczy. Nie było nigdy okazji, dzisiaj będzie. I słuchajcie, jest yy, chilli. Może będzie tym razem ostro, co? I znowu panie. No mówię wam, że dzisiaj na food truckach pracują panie. No to jest jakieś... Cebula, jalapeno, cheddar, ogórek, majonez, sriracha. Uuu, sos chilli. Wołowina Hereford. Niech pani powie, dlaczego akurat taka wołowina u was. Reklamujemy. Witam, witam. A dlaczego najlepsza?
Wszystko dzisiaj trzeba uzasadnić.
A.
Tylko w tym kraju lemoniada może być z czarnej porzeczki.
Po, poprosiłem o najostrzejszego burgera na tym zlocie food trucków. Podobno jest hiper, mega ostry, nie do zjedzenia. Także zobaczymy. Mega dobry burger. Mięso lepsze niż w tym, w ramenie. Zupełnie inne. Słodziutkie rozpływa się w ustach, rewela. Tylko że nie czuję ostrości, naprawdę. Puenta jest taka, ostro nie było w ogóle, ale pysznie było bardzo mocno. Burger Park gorąco polecam.
Zapraszam do oglądania vloga namówiłeś.
Wulgarny Marcin.
I Michałek.